Sosna, sosna, tu jałowiec. Godzina siódma rano. Właśnie przyjechałem na działkę. I czas odkręcić wodę i sobie nagrzać do mycia. Przez cały dzień akurat myślę, że się, że się zrobi. W sensie podgrzeje się ta woda. No bo nie mam niestety normalnego prądu. A wszystko to, z czego korzystam elektrycznie, działa na solarach. I całkiem nieźle sobie to radzi. Bez problemu lodóweczka chodzi, a nawet można obejrzeć jakiś film na Netflixie. No i heja. Poszło. A tu mój przyjaciel działkowiec. Zresztą znalazłem go dokładnie tutaj. Tylko działka wtedy inaczej oczywiście wyglądała. Tych drzew tutaj tak za <laughs> bardzo to nie było. Ale co zrobić, no świat się zmienia. I to był dwa tysiące dziesiąty rok. Piesek po prostu przyszedł. No ale jak przyszedł, no to już został. No i tak sobie żyjemy. Tak trzeba żyć. Siła spokoju, swoje lata. Robisz co chcesz. Dlaczego dalej nie idziemy? Właśnie. Genoś jest głuchy. Też już trochę ślepy. Jak pójdziemy do lasu, to może być zasadzka. I się po prostu koleś nie znajdzie. Bez sensu. Hmm. Chciałby. No ale nie.
Za długo jesteśmy razem. Najlepszy przyjaciel, jaki może być. Chodź, Genoś, chodź. Wracamy. Genu. Chodź.